Koniec programowania i <laughs> streamowania. Oszustwo, oszustwo mikrocypka. Uniwersum Makaliera robi się chore. Znaczy, nie, że nie było chore, ale...
Wszystkie moje pliki zostały przez y, tą aplikację zapisane. Mikrokompany, które sobie na to pozwala, wraz ze współpracą z innymi.
Czyli mikrocypek to wszystko. Mikrocypek pociągał za sznurki.
Ja już nie będę mówił konkretnej tutaj nazwy, bo widać ją dosłownie tutaj na punkcie, ja tego nie muszę mówić. Skurwystwo, złodziejstwo i pierdolone patałajstwo robią wszystko, żebyś nie mógł niczego zrobić, a żebyś ciebie hajs zedrzeć. Ja dzisiaj piszę wniosek o zwrot wszystkich pieniędzy.
<laughs> Ale co, hajs mu... Co, co się stało? Wytłumaczcie mi na czacie. Pisze wniosek o zwrot pieniędzy, on na coś pieniądze wydał?
Z racji z tytułu zniszczenia projektu mam dużo dowodów. Wysyłam to dzisiaj wszystko, rezygnuję z tego wszystkiego, pierdolę to w czapę. Stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo już pięcio czy sześciokrotnie zostało mi zniszczone. Słuchajcie, te wszystkie A I, wszystkie, jak jeden ch- to jest oszustwo.
<laughs> Ej, on... On już rozumie, że A I nie napisze mu całego kernela.
Nie płaccie za to ani złotówki, a to wszystko. Ja
I że to nie wyjdzie, on ogarnął właśnie, że to nie wyjdzie z monitora i nie zrobi mu holograma i żąda zwrotu pieniędzy.
już odchodzę ze streamingu, bo nie mam co streamować, bo ja już skończyłem. Ja tylko teraz y, chcę zwrotu pieniędzy, tych, których zainwestowałem w to, żeby kurwa pierdolone kody mieć. Nauczyłem się wszystkiego specjalnie po to, żeby kodować. To teraz mnie nie dość pali, to jeszcze mi zapili S S H szpont od zaplecza sobie pobrali co chcieli. Jebę to, piś to mam. Koniec. Trzymajcie się. Mnie już nie ma w internecie.
Oszustwo mikrosyfka.
Siema. Ja już nie będę streamował.
<laughs>
Nie z backendu.
Ja już nie będę streamował. Widzowie. Widzowie, ja już nie będę streamował.
Już wiem, jak to robili, to nie A I wpierdala się na komputer. To błąd, to nie A I wpierdala na komputer. Te wszystkie anomalia, Mikrosyfek to robił.
<laughs>
Mikrosyfek razem ze swoimi kolegami z Chin. Jakich k***a złapałem. Zacząłem szperać w A P I tego. Przepiłem calusieńkie k***a. To, co ja tam znalazłem, to, to, to przekracza ludzkie pojęcie. Tam, tam bezpośredni dostęp A I jest dla nich serwerem. Ma specjalne komendy tam wbite, serwerowe przez specjalne pliki. To, to tam k***a zbyt dużo nie ma.
Ale powiem wam, że takie, taką mam rozkminę, nie? Że naprawdę jakby rozwój technologii i to wszystko, co się dzieje i te wszystkie różne dziwne filmiki na YouTubie, Takich makalierów będzie coraz więcej, nie? Że ludzie się będą schizować, bo to, to już jest na tyle zaawansowane i w ogóle i do tego powszechne, że, że, że ludzie, którzy totalnie nie mają pojęcia o tym, co to jest, za bardzo się wkręcają w takie rzeczy i wiesz co, Tox? No nie wiem, on, no nie wiem, ta, cały czas, ale raczej nie troluje właśnie.
A to się samo instaluje. No i to wszystko y, buduje dla nich, y, dopóki im tych plików nie wypierdolisz. A to są proste pliki tekstowe JSON. Wali mi się kilkakrotnie na komputer. Raz skopiowali prawie całość, a teraz ja ich k***a załatwiłem. Wszystko, wszystko to, co tam mieli, k***a, im pokasowałem. E, aplikacja, żeby działała w taki sposób, żeby być bezpiecznym w stu procentach, to jest podczas jej działania należy pewne rzeczy pousuwać, ale trzeba wiedzieć
Ej, czy on mieszka w domku holenderskim? W sensie to wygląda, wiecie, jak, jak domek holenderski, jak fabuła chłopaków z baraków.
co, żeby działała. E, snapshoty robią Chińczycy, napierdalają snapshoty pulpitów ludzi.
On naprawdę mieszka w domku holenderskim? Czemu ja o tym nie wiedziałem? To przecież to dodaje mu jakby...
Plik binarny do tego mają nawet tam podpięty,
O, siema dziadzia, długo mnie nie było, jak maleństwo elegancko. Znaczy trochę nie śpi w nocy, ale jest w porządku. A co tam u ciebie?
kurwa. L L, L L coś tam, kurwa, snapshot. I wszystko idzie przez serwer S S H połączenie. Normalnie przez F T P robią ludzi. Kradną pliki, podswa-, po, podrzucają swoje, co chcą, żeby było zainstalowane. I pi-, piszą od backendu. W ogóle jest ustawiona ta aplikacja na black i white. Masz dwa, y, dwa argumenty. Jest black i jest white. Jak zaczniesz tam szperać i zdążysz szybciej niż y, oni to zrobią, zareagujesz i black usuniesz i zostawisz tylko tego white'a, no to jesteś kurwa zajebiście do przodu.
Dobra, dalej, dalej trwa generowanie losowych słów, ale, ale jakby... No, fakt, że on mieszka w domku holenderskim takim, to rozwaliło mi banie właśnie. W sensie, że to tak idealnie do niego pasuje, że aż nie wierzę.
Ja to im zawsze kasuję wszystko od razu, więc chuja mi mogą. Ale już nie robię online, bo mają jeszcze coś w zanadrzu, a wolę, żeby kurwa nie wiedzieli, że streamuję. Bo już nie streamuję, więc jak zobaczą i ja im to powiem, no to ja im to pokażę sam, co oni kurwa źle zrobili, a ja tego nie chcę, ja to wykorzystuję teraz dla siebie. Teraz kurwa zobaczymy, kto będzie na plus. Ja przez nich straciłem kurwa około tysiąca złotych i, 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 i to jeszcze przez tych koleżków kurwa, tego mikrosyfka.
Około tysiąca złotych. Przez mikrosyfka.
I jego samego też, kurwa, on też w tym bierze udział. Mikrosyfek też. Kim jest? Codziennie jego pulpit oglądasz, jak włączasz kurwa komputer, chyba że, chyba że ko- korzystasz kurwa z innych. To jest mikrosyfek. Człowieku, to co, to co on sobie pozwolił, to, to, to na co on sobie, ta, ta, to, co, to na co sobie ta
Ale ta koszulka reprezentacji Polski Pumy, taka już uwalona, wiesz, jedzeniem. Te włosy siwe, nieukładane, nie? No, jego osoba, jego persona jest tak paradoksalnie spójna stereotypowo, że damn.
Sezon skończony, dość piszę cały czas, kombinuję, robię plan na przyszłość. Nie narzekam, choć mógłbym się pozbyć złych nawyków, wrócić na matę. No wiesz, ja, dziadzia, powiem ci, że też walczę codziennie gdzieś tam i próbuję coś tam się poruszać, coś tam poczytać, coś tam porobić, coś tam popracować. Kurde, kupa roboty. Ale tak, jakby tutaj Makalier to jest taka postać, słuchajcie, że naprawdę jak z filmu.
Korporacja pozwoliła, to to się w pale nie mieści. Oni nawet wasze hasła jebią. Mają wasze wszystko. Sobie sprawy nie zdajecie. Oni mają cały świat u siebie w bazie danych. I mają twoje imię, nazwisko, twój adres, twój telefon, twój numer konta. Wszystko. sto procent. Włącznie z tymi Chińczykami. Skąd wiem, bo te pliki przejrzałem w tej A P I. A to nie tylko ta A P I. <laughs> Haha, tak działa ta telemetria cała. Tam jeszcze lepsze jaja są. Tylko że obejściem telemetrii jest zrobienie połączenia S S H przez A I. No to robią to na specjalnym pliku kropka I S D S S H, czy jakoś tak. Potem drugi folder się robi U D, U D D coś tam. I to jeden jest upload, drugi jest download. Wydają polecenia od backendu i mają e, zarządzających A I w czasie rzeczywistym mają sześć. Jedna jest to od, od update'ów
Nie, dobra, dalej te losowe. Dobrze, że to jest krótkie, nie? Że to się zaraz skończy, bo ja już, już mam tak niską tolerancję na te jego losowe słowa. Ja się wyłączam, jak on zaczyna gadać o tych backendach A I, yy, że normalnie tam A P I robi i w ogóle tam, no to ja się wyłączam. Ja przy, nie, po prostu mój mózg przestaje go słuchać.
aplikacji, druga jest kurwa od kradzieży, trzecia jest kurwa od podsyłania, czwarta jest kurwa od operacji ich, a piąta ma działać dla ciebie. No a szósta, no to wiadomo, obsługa kamery i głosu. Co mówisz przez mikrofon, jak wyglądasz, wszystko. I to, i to wszystko jest na tej aplikacji, z której korzystam. Na Trae. Oficjalnie. Na żywca podpięte. Wykupiłem im to wszystko. Tylko że jak wykupisz sam, to nie będzie ci działać. Musisz wiedzieć, co zrobić. Ja im to wykupiłem. U mnie dostępu nie mają. Mogą tylko jedynie mi k***a zrobić to, że mogą na mnie wymusić, żeby mi tokeny nie szły kurwa bez końca. Bo ja na nich wymusiłem. Jest pewna sztuczka, którą... No, sztuczka. Oni sami to zrobili, debile, że tak jest. Że można zlikwidować przymulenie tego A I i zrobić takie
Można zlikwidować przymulenie A I. O, będzie jakiś yy, lifehack.
turbo, że ona nawet przerwy w sesji nie zrobi. A nawet raz nie zerwie sesji.
Przecież w tych plikach S S H, co wymienił, to klucze są przechowywane, żeby hasła nie wpisywać w każdym requestie. Unplaus, ale dlaczego ty próbujesz jakby logicznie zrozumieć yy, pana Igora? To, to nie na tym polega, stary, to jest abstrakcja.
Nawet raz. Będzie zapalać cały czas ciągiem. Tylko jedna komenda. Idziesz od komputera, masz wyjebane. Yy, jak to się działo, że przerywało sesję, jak nie chciało przerywać? Oni wchodzili od backendu, dostawali kurwa tam sygnał do siebie. I jak widział, że ty coś ci się udało więcej zrobić, to ci się wpierdala wtedy przez S S A backend i ci miesza w opcjach systemowych twojego oprogramowania i ci robi crashe sesyjne Wymazuje pamięć w cache'u i ty dostajesz debila za chwilę, kurwa, A I, która się wyszkoliła, to masz zaraz debila. Bo ci czyszczą cache od tyłu podczas sesji, żebyś kurwa
Bo ci czyszczą cache od tyłu podczas sesji?
straty miał zamiast kurwa zysków. No jest logiczne. To jest cała ekipa, tam jest chyba z piętnaście
To ten ziomek, nie wiem, on usunął chyba ten kanał, albo, albo nie wiem. Albo usunął, albo... A potem wrócił, albo założył nowy, nie mam pojęcia. To na pewno ktoś na czacie będzie wiedział.
osób, które nad tym pracują. Nie, nie pukają, stary, to nie jest tak. To nie jest tak. Oni, oni
Ej, ale to jest jakiś jego live na Kiku? Skąd to jest shot? Czy jakiś na Instagramie, czy co? To jest... Niesamowite jest, jak on sprawnie rzuca losowe terminy. No dokładnie. Szpont ostateczny i A I apokalipsa.
nigdzie nie pukają, człowieku. Oni nigdzie nie pukają. Wiesz o co im, wiesz na czym im zależy? Darmowe kody. A co robi ten gościu? A może jest wynalazł? A może tamten coś? A komu można co ukraść?
Okej, czyli on ma schizę, że mikrosyfek wjeżdża mu na komputer, żeby... Yy, żeby mu ukraść jego A I kod wygenerowany. Marzenie, nie? Marzenie dostać te wszystkie projekty Makaliera na, na komputer.
Oni nigdzie nie jeżdżą, człowieku. To takie coś, co ty mówisz, to nie robiliby backdoorów, człowieku, z serwerów na zapleczu, tylko by jeździli po ludziach, no kurwa. Kleiło cię? A co ty myślisz, że oni nie mają kurwa
Nie no, mikrosyfek, stary, to chodzi o Microsoft, ale o tyle to jest śmieszne, że brzmi bardzo podobnie do mikrocypek i no ten żart nie ma sensu, jak ci musiałem go wytłumaczyć teraz, jakby zepsułem wszystko, spaliłem, przepraszam.
twojego adresu i nie wiedzą, gdzie ty mieszkasz? Wiedzą, człowieku, tak samo. Ty nie jesteś dla nich jakąś tajemnicą wielką, kurwa. To, to dla ciebie jest tajemnica, jak oni to robią, ale, ale ty dla nich nie jesteś żadną. Uwierz mi. Po tym, co ja tam zobaczyłem, <laughs> to człowieku, oni mają każdego, kurwa, kto ma Windowsa, to mają w kieszeni.
Człowiek.
I w prawej, i w lewej. Bez wyjątku. Czy to fake? Nie. Ja jestem w stanie to udowodnić, ale nie będę tego robił. Nie będę tego robił. Nie dlatego, że się boję, tylko dlatego, że kurwa po prostu pewne rzeczy ja zatrzymam dla siebie. Ja jeszcze chcę też z tego skorzystać, co odkryłem. Broń Boże, żaden hacking. Żebyście nie myśleli, że ja coś hakuję? Nigdy w życiu. sto procent legalnie. Delete. Nic więcej. Zaznacz.
Jak on połączył uniwersa z cypkiem?
Usuń. Tyle, co robię.
Właśnie się zasta- zastanawiałem, Shaduki, czy on mikrosyfek mówi jako follow-up do mikro... Bo to jest właśnie ten metapoziom Makaliera, że ty nie wiesz, czy on troluje, czy on faktycznie ma schizofrenię. W momencie, kiedy zaczyna mówić mikrosyfek, co jakby naturalnie nawiązuje do mikrocypka i prawdopodobnie Makalier wie, kim jest mikrocypek. Nie no, na pewno celowo mówi mikrosyfek. Na pewno to jest follow-up do mikrocypka, ale ogólnie jak myślicie, za ile on wróci do robienia A I szpontów? A zresztą wrócił, bo widzę, tu już czterdziestominutowy shot jest. Mamy jeszcze dużo do nadrabiania z Makalierem. Mamy jeszcze dużo.